Zobaczymy, jak zdrowie dopiszę, bo to jest tak nie wiadomo nigdy. Na razie to walczę, jak to się mówi, ze samym sobą. Ale jest dobrze.
Mhm. A jaką średnią masz? Taki raz około?
No cztery, cztery kółka na dwie godziny albo dwa kółka na godzinę, tak średnia wychodzi. No to jest tak pół godziny na okrążenie. Z odpoczynkiem, z masażem, bo już dwa masaże miałem, powiedzmy, no to i teraz idę coś zjeść.
Mhm. No wiadomo.
No, dobra.
Się teraz.
Najlepsza była taka pani biegająca, która mówiła, nie robić teraz zdjęć, bo to były robione już na początku. To my mówimy, że na początku i na końcu powinna, powinna pani wyglądać tak samo.
Ale ona wygląda tak samo.
Tak samo, że...
Dobrze.
dwadzieścia jeden. dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy skończone.
sześćdziesiąt co? cztery? dwadzieścia zaliczonych, dwadzieścia.
Facet biega.
Chorąży. Przeciwieństwa zmęczone. Co? osiem, dwanaście.
trzydzieści dwa. trzydzieści jeden.
Moje pięćdziesiąt pięć.
No i wszystko się spać chyba.
Aleks, Aleks, dawaj, dawaj.
dziewiętnaście.
Oni się tak faktycznie zatrzymają potem. dwadzieścia dwa skończone.
Kuryło był po ośmiu godzinach pierwszy.
Tak, dwa,
Tak, zgadza się wszystko. Ale po ośmiu godzinach wyniki mamy.
Niektórzy sobie zrobić odpoczynek, mają takie prawo, regulamin pozwala na to. No i zobaczymy, wszystko od taktyki zależy, co opra- opracować. Tymczasem numer trzydzieści pięć, pan Czesław, miejscowy zawodnik, yy, kadra polskich yy, ultramaratończyków w ubiegłym roku tą kondycją właśnie w Spartathlonie dwieście czterdzieści sześć kilometrów, dwadzieścia cztery i pół w niebieskiej koszulce, świetnie nam tu przemyka.
dwadzieścia jeden skończonych, zaczynamy dwudzieste drugie.
Także proszę Państwa, a tutaj bardzo mocno rozgrzany zawodnik z numerem sześćdziesiąt sześć, And, yy,
Oni mają dobrą, my trochę za...
Krzysztof Gabrys z Gliwic.
Uwaga, uwaga, twoja jedenastka.
Tu z Krzysiem żeśmy wymienili zdanie, że jednak ta wieża, która jest największa w Europie, także e, i najstarsza, o, otrzymała status e, najwyższej wieży drewnianej na świecie.
Yy, Tadzi Dziekoński z numerem jedenastym troszeczkę pomoczy twarz i pobiegnie dalej.
Zobaczcie, ten pan dalej, prawo, prawo serwiskiem.
Ja przypomnę dla nich, są także i straty z tego potu, ponieważ dużo potasu, magnezu ubywa, innych składników mineralnych, trzeba to wszystko. No, serwisant wie, co robi, zna swoją zawodniczkę. E, zupa gorąca była, to już do kubka nalał i podczas puszczania, żeby spoczywała, szkoda czasu.
siedemdziesiąt cztery.
W latach siedemdziesiątych jeszcze jako młodzież szkolna. A z numeru prawa dla tego pana. To takie trochę zamieszanie kabaretowe, abyśmy uściślili troszeczkę na wesoło ten stan e, wyczerpujący już niektórych zawodników. Z Kartuz, to jest pod...
dwadzieścia trzy skończone.
E, przepraszam, e, Bogdan Piątek, Zielonka.
sześćdziesiąt pięć tamten był.
Oj, chyba za daleko palec posunąłem. Numer czterdzieści trzy, Robert. I zobaczymy, czy wytrzyma i do jedenastej się okaże. Na razie można powiedzieć średnio najeża.
A ta dziewczyna nie miała numeru, nie?
Ale były. No pani Renatka mnie zaskakuje. Znowu jest w nowej kreacji wieczorowej, tym razem biało-czerwonej. Z numerem dziewiętnastym już wymasowany Marcin Sieja, Agros Żary. Pomogły, pomógł masaż? Pomógł, to jest ok. Z numerem czterdzieści dziewięć już zmordowany Stanisław Jurek z Rudy Śląskiej, ale jeszcze coś postara siebie wykrzesać. Zobaczymy, jak to wszystko mu pójdzie. Z numerem osiemnaście. Państwo słyszeli ich opowieści gdzieś w wolnym czasie. Każdy ma swoją. Z numerem siódmym Konrad Różycki, także Zielonka, obmywa twarz, ręce. I przesympatyczny Grzesiu Niewiński z Ustki. W towarzystwie swojego kolegi klubowego, który przyjechał wesprzeć sztafetę wokół Błoń. A tymczasem, proszę Państwa, tutaj rodzina Machlowskich, yy, Ryszard teraz samotnie biegnie Zbyszek Rosiński, prezes Lublinieckiej Mety, ten z numerem dziewięć, a także wiele atrakcji, między innymi festyny wojskowe, Polska Biega, Bieg Niepodległości, gdzie na rynku są wygaszone światła i zawodnicy biegną wśród pochodni. Oczywiście na początku jest grany miejscowy zawodnik. Mamy teraz Pawła Kuryłę, brata Piotrka. On ma numer, Paweł ma numer dwadzieścia osiem, podąża do stolika serwisowego, tam Podjęło taką walkę.
Jest pięćdziesiąt dziewięć.
dwunastu zawodników, proszę Państwa, czyli będą zmieniać się
Szesnastka dwadzieścia cztery.
pięćdziesiąt dziewięć też dwadzieścia cztery.
co godzinę i każdy przebiegnie. Temu był wybuch, czterech górników zginęło i żeśmy doszli do wniosku, że jesteśmy jako pracownicy górnictwa szczęśliwi,
Idzie chyba jakaś moja taka w czerwonych.
Ósemka trzydzieści trzy.
żeśmy przepracowali bez wybuchu. Nie wiem, Tadziu, czy wie, czy wiesz, jesteś na drugiej pozycji. Tadek kiwa głową, że wie.
dwadzieścia cztery zaliczone.
Ja się zorientowałem.
Ale Irina też ma na ruska, ruska na imię.
No.
Tak.
czterdzieści, pięćdziesiąt cztery. Dwudzieste trzecie pięćdziesiąt cztery.
Sześćdziesiąt siedem. Pięćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem.
Tak, pięćdziesiąt siedem.
Dobra, niech pan,
Dobra.
Dobra.
niech pan zaczeka.
dwanaście czerwone.
Tak.
Dobrze.
Trzydzieści jeden.